Kolejny nasz gość już teraz w Onet Rano. Renata Mieńkowska-Norkiene razem z nami, doktor habilitowana, politolog, socjolog, Uniwersytet Warszawski. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. No to zacznijmy od tej debaty, co na temat debat już trwa i trwać będzie pewnie aż do dnia wyborów prezydenckich albo do ciszy wyborczej właśnie. Jak pani ocenia to całe zamieszanie wokół? Prezydent Duda mówi, że do mediów zagranicznych nie przyjdzie, decyduje się na dzisiaj wieczorem na spotkanie z dziennikarzami w Polsacie, a zaproszenie na debatę T V N-u, W P i Onetu odrzuca.
Zacznę od tego, że dla dobra demokracji oczywiście zawsze najlepsze jest, najlepsza jest sytuacja, w której jest jak najwięcej debat, dlatego że na każdej z nich oczywiście może pojawić się coś, co będzie dla wyborców istotne. Wiadomo, że im mniej czasu będą mogli poświęcić politycy na bezpośredni przekaz wyborcom, tym mniej będziemy wiedzieli o tym, co ci politycy planują, jaką mają wizję przyszłości. Natomiast ja pragnę zwrócić uwagę na coś bardzo istotnego. Pierwsza sprawa jest taka, że O B W E, czyli Organizacja Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, po pierwszej turze wyborów prezydenckich w swoim raporcie napisała bardzo wyraźnie, że telewizja publiczna w istocie jest tubą propagandową urzędującego prezydenta, który jest jednocześnie kandydatem na prezydenta R P w kolejnej kadencji. I w związku z tym, jeżeli pan prezydent, oczywiście nie pojawiły się takie zarzuty w stosunku do innych telewizji, jeżeli pan prezydent dzisiaj twierdzi, że on się nie zgadza na debatę, bo nie jest organizowana przez telewizję polską, czy dlatego, że no, ma jakieś zarzuty wobec innych telewizji, to się rozmija z prawdą, dlatego że jest to jego może osobista opinia i przekonanie, ale nie jest poparta wynikami analiz, nie ma po prostu poparcia w rzeczywistości. W związku z czym pan prezydent moim zdaniem pokazuje, że po prostu boi się tego rodzaju, rodzaju debaty. Ja się też temu nie dziwię, bo ja, ja rozumiem, że kampania, i jestem politolożką, więc ja to analizuję, kampania się zawsze rządzi swoimi prawami. Nagle orientujemy się, zresztą państwo dziennikarze, my politolodzy też, analitycy rozmaici, my się orientujemy na głównych kandydatów, tak? Tu jest Andrzej Duda, tu jest Rafał Trzaskowski, tak? Tutaj jeden się przedstawił tak, drugi siak, emocje, jakieś racjonalizowanie sobie, przekazywanie głosów. Zapominamy, że w tej specyficznej sytuacji w Polsce my mamy do czynienia z kandydatem, który w istocie, za którym w istocie stoi Jarosław Kaczyński, który, jak pokazały poprzednie lata, lata, kiedy prezydent rządził razem z rządzącą opcją PiSu w parlamencie, że tak naprawdę decyzje były podejmowane na Nowogrodzkiej. Pan prezydent Andrzej Duda miał naprawdę niewiele do powiedzenia, a jeżeli miał, to były przypadki incydentalne i ja uczciwie mówiąc po przeanalizowaniu tych przypadków sądzę, że one w zasadzie mogły być konsultowane także z szefem PiSu. Więc szczerze mówiąc, to strach przed taką debatą może wynikać też z tego, że pan prezydent się po prostu boi takich naprawdę uczciwych, rzetelnych pytań, na które będzie mu bardzo trudno odpowiedzieć, no bo musiałby się przyznać do wielu błędów, musiałby też no, w pewnym sensie sam decydować o tym, co powie. To nie jest takie proste, jeżeli przez parę dobrych lat stał za nim kimś, kto w istocie podejmował decyzję.
<laughs> Frekwencja.
Nie, naprawdę mówię zupełnie, zupełnie szczerze, jest
Czy według pani to jest słowo klucz drugiej, drugiej kampanii? To jeszcze raz, bo nie wiem, czy pani, e, pani słyszała, czy frekwencja to jest słowo klucz tej drugiej tury i tej kampanii, z którą mamy w tej chwili do czynienia?
No jest to na pewno jedno z, jeden z najważniejszych czynników, które mogą zdecydować o przewadze jednego kandydata nad drugim. To znaczy frekwencja na pewno będzie działała na korzyść Rafała Trzaskowskiego, dlatego że ona będzie pokazywała, że kandydaci, którzy brali udział w pierwszej turze, w pewnym sensie zmobilizowali swój elektorat do tego, żeby poszedł do urn głosować. A ponieważ w większości byli to kandydaci opozycyjni, więc najpewniej większość wyborców tychże kandydatów, mówię tu o Szymonie Hołowni czy o Krzysztofie Bosaku, o Robercie Biedroniu, oczywiście Kosiniaku-Kamyszu, że te osoby będą głosowały w większości jednak na Rafała Trzaskowskiego. Więc z tej perspektywy to działa na korzyść Rafała Trzaskowskiego, jeżeli ta frekwencja będzie wysoka i jeżeli wyborcy kandydatów z pierwszej tury rzeczywiście poprą w większości, jak deklarują, jak wynika z badań, kandydata opozycyjnego. Natomiast pamiętajmy też, że frekwencja może wskazywać na to, że jednak no, jest pewien, pewne poczucie odpowiedzialności też obywatelskiej i to będzie oznaczało też, że ludzie mimo wakacji będą chcieli jednak brać sprawy w swoje ręce, że zatroszczą się na przykład o zaświadczenia, czy za, dopiszą się do spisu wyborców. To będzie też bardzo dobrze świadczyło o poziomie polskiej demokracji, więc no mnie jako politolożce to oczywiście, ja jako politolożkę to oczywiście ucieszy, że Polacy mimo wakacyjnego czasu będą jednak próbowali, no, czy wykażą tę postawę obywatelską. Natomiast tak to będzie działało najpewniej na korzyść Rafała Trzaskowskiego, bo jeżeli jest jakieś z jego perspektywy oczywiście niebezpieczeństwo um, związane z frekwencją to takie, że po prostu wielkomiejski elektorat, który jest jednak bardziej po jego stronie, to wynika z badań, że ten elektorat, jeżeli wyjedzie na wakacje, nie zatroszczy się o zaświadczenia i po prostu nie pójdzie głosować, to zdecyduje jednak ten bardziej przychylny Andrzejowi Dudzie elektorat mniejszych miast i, i wsi, skąd ludzie rzadziej będą pewnie wyjeżdżali, też będą się bardziej dyscyplinowali, bo o to już Andrzej Duda dba bardzo. Właśnie takie niekoncyliacyjne, tylko bardzo dzielący język, taki dyskurs, który pokazuje, że Um, są jacyś inni wykluczeni. Pani profesor Płatek mówiła o tym wykluczaniu. To jest strategia na twardy elektorat i ten na pewno Andrzej Duda próbuje zmobilizować, co jest w pewnym sensie dla niego taką gwarancją tego, że te osoby pójdą po prostu do wyborów niezależnie od pory i niezależnie od mm, sytuacji, od okoliczności, powiedzmy.
No cały czas się mówi o tym, że um, bardzo ważne jest pozyskanie w przypadku, no głównie pewnie Rafała Trzaskowskiego głosów Szymona Hołowni, bo to osoby, które często wcześniej na wyborach w ogóle nie były i nie chciały na stricte polityka głosować, a teraz pewnie część z nich w domach zostanie, jednak spora część, przynajmniej taką wszyscy chyba mamy nadzieję, na te wybory pójdzie. Myśli pani, że wczorajsze spotkanie online'owe Szymona Hołowni z Rafałem Trzaskowskim profiluje ich jakoś i, i łatwiej im będzie podjąć decyzję, na którego z tych kandydatów zagłosować?
Myślę, że tak. Pamiętajmy, że elektorat Szymona Hołowni to jest elektorat, który w dużej mierze korzysta z internetu, więc tego rodzaju spotkania, to wczorajsze było obecne w internecie, było dosyć spore zainteresowanie tym spotkaniem. Pokazało, że Rafał Trzaskowski jest absolutnie otwarty na postulaty Szymona Hołowni, co więcej, że program Szymona Hołowni i Rafała Trzaskowskiego, że, że te programy są właściwie zbieżne w dużej mierze, a w szczególności no, w tych obszarach, na których najbardziej zależy Szymonowi Hołowni. Więc myślę, że tutaj tego problemu nie będzie. Jeżeli ktoś zamierzał głosować albo naprawdę ma świadomość tej istotności swojego głosu, a głosował na Szymona Hołownię w pierwszej turze, to może pójść i zagłosować na Rafała Trzaskowskiego. Ja myślę, że znacznie, że inaczej, że najgorszą robotę, jeśli mogę to tak kolokwialnie ująć, um, jeśli chodzi o przełożenie się głosów oddanych na Szymona Hołownię na Rafała Trzaskowskiego, zrobi upartyjnienie tego drugiego, to znaczy wszelakie po, po, pokazywanie się jego z, z, ze swoim zapleczem partyjnym, pozowanie rozmaitych polityków Platformy Obywatelskiej z Rafałem Trzaskowskim, takie trochę ogrzewanie się w jego tym ciepełku, to, to jest na pewno kontrproduktywne, dlatego że wielu wyborców Szymona Hołowni właśnie dlatego na niego głosowało, że to jest, że to był kandydat ponadpartyjny, zupełnie jakby niezależny od tego, zwłaszcza duopolu partyjnego P O PiS. Dlatego teraz takie związywanie się Rafała Trzaskowskiego z, ze swoją formacją oczywiście byłoby zupełnie kontrproduktywne w przypadku tych wyborców. Zresztą on tego nie robi. On się orientuje na um, ten swój samorządowy, powiedziałabym, um, charakter, no bo jest prezydentem miasta w Polsce, więc siłą rzeczy on podkreśla tę samorządowość, powiedzmy, czy ten samorządowy charakter tego swojego, tej swojej orientacji też na to, jak będzie sprawował funkcję prezydenta. I moim zdaniem to też jest ciekawe z perspektywy, a trochę niewykorzystane chyba przez sztabowców Trzaskowskiego, z perspektywy tego, jak on widzi swoją prezydenturę w przyszłości. Gdybym ja miała powiedzieć, czego ja się na przykład najbardziej boję, jeśli chodzi o każdego z kandydatów i to, co się stanie po wyborze na przykład Rafała Trzaskowskiego albo Andrzeja Dudy na prezydenta, to ile w przypadku Rafała Trzaskowskiego może bałabym się tego, że no, może nastąpić pewien chaos, no bo wiadomo, że będzie mu trochę trudno współpracować z obecnym rządem, chociaż ja myślę, że on jest w stanie się wznieść ponad to, bo w końcu za trzy i pół roku czekają wybory parlamentarne i do tego czasu, jeżeli Rafał Trzaskowski no, nie spełniłby swoich obietnic i zapowiedzi, to przecież społeczeństwo mogłoby go spokojnie z tego rozliczyć, więc ja myślę, że Polacy mogliby na niego zagłosować, jakby wiedząc, że za trzy i pół roku przecież mogą mu powiedzieć sprawdzam. Natomiast jeśli chodzi o Andrzeja Dudę, to tam występuje niebezpieczeństwo, które jest związane z samorządnością w Polsce. Już pomijam nawet łamanie konstytucji i kwestię niedemokratyczności, bo tę, to niebezpieczeństwo widzę absolutnie, ale tam jest problem z samorządami, to znaczy już widać, że PiS idzie w kierunku ogromnej centralizacji i zabierania samorządom nie tylko pieniędzy, co się już dzieje i to w stopniu naprawdę dosyć istotnym, ale też po prostu uprawnień. Ja myślę, że to jest gra warta świeczki i tutaj nie, nie rozumiem, Rafał Trzaskowski to podkreśla, ale nie rozumiem, dlaczego to jest zbyt mało, powiedzmy, podkreślane w ogóle w tej kampanii. Być może prezydent Andrzej Duda też tego bał się z perspektywy możliwej debaty, bo przecież te kwestie samorządowe prawdopodobnie też byłyby podejmowane. No tylko debata w telewizji publicznej by zawierała tematy, które są nieistotne z perspektywy Polaków, bo to pokazała ta debata, która się już odbyła, natomiast istotne z perspektywy urzędującego prezydenta, no i oczywiście samej telewizji publicznej, która no, jak Organizacja Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie podała w swoim raporcie, no de facto działała na korzyść urzędującego prezydenta ubiegającego się o reelekcję.
Bardzo dziękuję za to spotkanie. Doktor habilitowana Renata Mieńkowska-Norkiene była razem z nami. Wszystkiego dobrego, miłego dnia.
Dziękuję serdecznie.